Moja nowa kamera D J I Action pięć Pro.
Ta kamera to prawdziwa bestia, jeśli chodzi o jakość wideo i funkcje. Ma cztery K przy stu dwudziestu klatkach na sekundę, co daje super płynny obraz, nawet podczas dynamicznych akcji. W zestawie mamy kabel do ładowania, trzy baterie, etui oraz stick, który montuje się w bardzo łatwy sposób. Ma świetny ekran dotykowy, który sprawia, że obsługa jest dziecinnie prosta. Lepsza jakość jest zauważalna na moich vlogach. Cały czas testujemy kamerę, ale już wiem, że kupiłabym ją drugi raz. Zaawansowana stabilizacja obrazu eliminuje drgania i koryguje nachylenie horyzontalne w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni. Zobaczcie tylko, jaką ciężką trasę wybraliśmy, a kamera naprawdę super sobie radzi. Myślę, że nawet najbardziej szalone ujęcia będą wyglądały dosyć profesjonalnie. A największą zaletą jest to, że jest wodoodporna i to nas najbardziej skusiło. Na wyprawy nad wodę przyjdzie jeszcze czas. Na pewno ją przetestujemy.